Mogę Reyna?
Jaką Sage? No o mój Boże, install Jet. Hello team. A kim ja mam zagrać?
Ty zagraj... Blackman. Albo Black Gill, no. Black Gill.
Jed.
Black Gill, Black Gill, Black Gill.
Black Gill? Nie, nie, nie. Pan kiedyś stanął nad brzegiem.
Ale nie.
No tak by hopuje.
Spike down A. Last.
Chodź, chodź, pokażę ci takiego line-upa na Cypherze na C. Żeby rzucić tą, wiesz, tego smoka tak jakby, chodź. Patrz, musisz stanąć w tym rogu. <laughs> Zostaniesz zabity! <laughs> Zdychaj! Żyj, Meniox!
Spike down C.
Ej, Meniox, weź go tam przytrzaśnij od góry, żeby nie uciekł.
No, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
O, czekaj, czekaj, skacz, skacz.
Spike down B.
Ale że... Brawo, gratulacje.
O mój Boże.
Podłóż.
Jak coś, to jeden jest tutaj. A! Dobra, nie mówcie, że jest AFK, może się zestresują, nie?
To serio działa.
Pa, stresują się i pilnują, nie?
<laughs> Ej, co jest?
No, szkoda. Watch your eyes! A!
A dobra. Proszę nie robić tego. Peter miał jakiś numer.
Nie mogę zabić tej drzew.
I know exactly where you are.
Last play.
Give me a moment.
Nie!
I need
Tak!
Dobra, nie, dobra.
Co? Po prawej jest, słyszysz kroki. Prawo! Nie, lewo, lewo, prawo!
Teraz słyszę?
Jak się z tym czujesz?
Co?
Ale masz lufę.
Nie. Kurde. Ej, pa, nie?
Jej! Oddychaj, oddychaj spokojnie. Wciągaj. Nie.
Spotted B.
O mój Boże.
One enemy remaining.
Ale masz fajny celownik.
<clears throat> Sorry, poniosło mnie. A, lagi! O. O mój Boże!
Ja mam ładny ten? Taki celownik masz
Jest, jest.
Jest, jest.
podobny?
Oh no! Nice try, Sky.
Thank you.
Oh, smells good.
O nie.
<laughs> On mnie to lepiej, widziałeś to?
No.
Help a girl out, would ya?
To nie. Proszę.
I'm out of here.
Proszę. <laughs>
<laughs> Weź, przestań. O, bo ty, daj spajka, ja się tepnę, daj spajka, ja się tepnę. Słyszałem! O mój oh my god. Oh no! O panie.
To ty na mnie spojrzał.
Słyszałem, że musisz tam skoczyć.
Go, go, go.
Nie, to był klasyk. Ten klasyk był taki piękny. Dawid!
Last player standing. Spike down B.
To GG chyba.
One enemy remaining.
Nice.
Oh no! Dobra, pana to, pana to. Ty nie ma jej.
Aa ben
Nie ma ich tu. Spokojnie, zabiję ich wszystkich. Nie, no nie, proszę nie.
Spike down B.
Dostała raz.
Last
Reyna alsana
What?
Help!
To się nie raszuj, nie raszuj ich. Pójdę na ich plecy.
Ale ja ich nie raszuję, nie?
player standing.
Jest po dwóch shotach, ale bez HP.
Spike planted.
Jak ich zabijesz, masz ulta.
Super pocieszenie.
Jak -0?
Jak -0?
Spike planted.
To da się dać komuś na -0?
No. No i umarłeś, widzisz?
Dzięki.
Opa. No i nie masz się zepchnąć.
Ja nie mam pana to. O mój Boże!
Jest.
Wiesz, co trzeba zrobić?
No co?
Spójrz mi w oczy.
Help a girl. Cheers, mate.
Patrzę.
Gdzie ty widzisz użytkownika?
One enemy remaining.
<laughs> Za tobą przyszedłem.
Finished. O! Pan tego scope'a.
One enemy remaining.
Nice.
No jest użytkowniku.
Co jest?
Przegrałeś zakład użytkowniku. <laughs> Co?
<laughs> Czwarta przestrzeń.
Super.
Omen.
Yes.
Can you repeat?
Masz skina jakbyś jeszcze.
I lagged.
Drop, drop, drop.
What drop? I don't have anything.
Ah, bro.
Let me know if you need healing. Help a girl. Cheers, mate.
Thanks for game.
I can't move. Mauricio. I can't move it anymore.
Dobra, taką. Dobra.
Mauricio.
Tak, Dioda, tak? Dioda.
Nie. Ja będę miał... O kurde, CSGO. Ascent, biorę jet.